Unia Swarzędz, Polonia Środa Wielkopolska. Dla gospodarzy ciężki temat. Brak wygranej gospodarzy z Polonią chyba w sześciu ostatnich meczach. Porażka w ubiegłym sezonie jeden do czterech, czyli jednym słowem czas na rewanż. Ale chyba również pewna obawa, stąd szczególnie w pierwszej połowie uważna defensywa. Założenie przede wszystkim, że nie można stracić bramki. Polonia nie chciała swojej psychologicznej przewagi wykorzystać, stąd w pierwszej odsłonie sytuacji pod obiema bramkami jak na lekarstwo. W dodatku Unia przez kontuzję straciła kolejnego zawodnika, Jakuba Dochnala. W dwudziestej drugiej minucie po rozegraniu rzutu rożnego blisko pokonania bramkarza gości Patryka Guzikowskiego był Mateusz Molewski. W dwudziestej dziewiątej minucie znowu akcja prawą stroną, próbuje strzelać skuteczny ostatnio Krystian Antczak. Najlepszą sytuację Antczak miał w czterdziestej trzeciej minucie, kiedy po podaniu Lebiody przestrzelił w sytuacji sam na sam z bramkarzem gości. Druga połowa prowadzona była już w szybszym tempie. W sześćdziesiątej minucie Jules Sambou uderzał bezpośrednio z rzutu wolnego na bramkę Polonii. Strzał wybronił Guzikowski. Za chwilę musiał się zwijać po uderzeniu Pawła Nogi, tym razem z lewej strony boiska. W sześćdziesiątej szóstej minucie z piętnastu metrów minimalnie niecelnie strzelił Molewski. Mecz był dość wyrównany, ale Polonia nie stwarzała jednoznacznych groźnych sytuacji bramkowych. Wreszcie w osiemdziesiątej szóstej minucie Sambou wrzucił piłkę z rzutu rożnego. Nie doskoczył do niej Ludwiczak, ale Maciej Łazar był już na miejscu i wpakował piłkę do bramki. Polonia wreszcie ruszyła i w samej końcówce miała więcej szans na bramkę niż w całym meczu, ale wynik nie uległ już zmianie. Prezes Polonii nie miał zadowolonej miny, bo jego zespół przegrał w Swarzędzu zero do jednego.